Mamy dziurę w oponie. Co robimy? Korzystamy z zestawu naprawczego. Najpierw trzeba oczyścić yy, bieżnik, zobaczyć, gdzie jest przyczyna. Następnie trzeba dopompować powietrza, żeby zlokalizować szybciej, gdzie jest dziura w oponie. Teraz wystarczy dobrze posłuchać, zlokalizować dziurę. W tym miejscu jest dziura. Jak już wiemy, gdzie jest dziura, trzeba ją oznaczyć. Spuścić powietrze. Bierzemy zestaw naprawczy. Potrzebujemy tak: szpikulca, który udrożni otwór. Następnie trzeba będzie nawlec niteczkę na drugiego szpikulca i zaaplikować niteczkę do środka. Nawlekamy niteczkę. Na sznurku znajduje się klej specjalny i teraz aplikujemy w dziurę. Sznurek został wepchnięty do połowy, obcinamy końcówkę, czekamy parę minut i można pompować. Nie przejmujcie się, że sznureczek trochę wystaje, ma wystawać, sam się zetrze podczas użytkowania opony. Jeżeli robicie dalekie trasy, warto mieć ze sobą zestaw naprawczy oraz pompkę. Bardzo szybko można zdiagnozować, załatać, napompować i jechać dalej w trasę. Bądź też dojechać do najbliższego warsztatu wulkanizacyjnego, żeby naprawić y, uszkodzoną oponę.